Some damn abstraction.
Pojawia się więc następująca kwestia. Otóż znajdujemy się w wielu hierarchiach.
Well, so the, so the question is, think, think about it.
Trwa to przez stulecia, a my staramy się odnaleźć prowadzącą zasadę i wyodrębnić jej jądro.
We're in these hierarchies, many of them across centuries. We're trying to figure out what the guiding principle is. We're trying to extract out the core of the guiding principle, and we turn that into a representation of a pattern of being.
Następnie przekształcamy to jądro w reprezentację wzorca istnienia. Rzecz tego typu można nazwać Bogiem.
Well, it's, it's something like that.
Jest to abstrakcyjny ideał.
That's God. It's an abstracted ideal.
Został on spersonifikowany, ukazuje się w formie osoby, ale to całkiem w porządku, gdyż tak naprawdę w swoich działaniach próbujemy dotrzeć do kwintesencji tego, co znaczy być właściwie funkcjonującą, właściwie uspołecznioną i posiadającą właściwe kompetencje jednostką.
And it's, it's, it's put in personified form. It manifests itself in personified form, but, but that's okay, because what we're trying to get at is the, in some sense, the essence of what it means to be a properly functioning and properly, properly functioning, properly social, properly competent individual.
Staramy się rozgryźć, co to znaczy.
Trying to figure out what that means.
Potrzebne jest nam ucieleśnienie.
You need a, an embodiment, you need an ideal that's abstracted that you could act out that would enable you to understand what that means.
Potrzebujemy ideału, który został wyabstrahowany i możliwy do odegrania w działaniu, abyśmy mogli zrozumieć, co to znaczy. I do tego właśnie dążymy.
And that's what we've been driving at.
Tak więc mamy tu pierwszą hipotezę.
So that's the first hypothesis in some sense.
Mam zamiar omówić niektóre atrybuty tego wyabstrahowanego ideału, który sformalizowaliśmy pojęciem Bóg.
I'm going to go over some of the, some of the attributes of this abstracted ideal that we formalized as God, but that's the first sort of hypothesis.
Najpierw jednak przedstawię tę hipotezę. Głosi ona, że filozoficzna czy moralna idea najpierw ukazuje się jako charakterystyczny dla pojedynczej osoby wzorzec zachowania, który następnie rozszerza się na grupę ludzi.
A philosophical or moral ideal manifests itself first as a concrete pattern of behavior that's characteristic of a single individual. And then it's a set of individuals. And then it's an abstraction from that set.
Następnie wzorzec ten zostaje wyabstrahowany i oddzielony od tej grupy.
And then you have the abstraction. It's so important.
Wówczas mamy już tę abstrakcję.